Cudowny medalik jest bez wątpienia najbardziej rozpowszechnionym medalikiem w historii Kościoła. Ale zacząłem się zastanawiać, czy naprawdę rozumiemy, jaka jest jego głęboka symbolika i jak potężna łaska płynie przez ten mały, niepozorny znak. Czy na pewno znam dobrze historię objawienia cudownego medalika przy Rue de Bac w Paryżu? A ty wiesz, jaka jest jego symbolika i jakie cuda się z nim wiążą? Zostań ze mną na kanale Apostolatu Najświętszego Serca i poznaj niezwykłą historię medalika, który przemienił miliony serc na całym świecie. Cudowny medalik powstał we Francji w 1830 roku po objawieniach Matki Bożej świętej Katarzynie Labouré, młodej nowicjuszce ze Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia. To było w kaplicy przy Rue de Bac w Paryżu. Katarzyna wspominała: Podeszłam bliżej i rzucając się na kolana, oparłam ręce na kolanach Najświętszej Dziewicy. W tym momencie zakosztowałam najsłodszej radości w moim życiu, rozkoszy nie do wyrażenia. Matka Boża ukazała się jej ponownie 27 listopada 1830 roku, stojąc na kuli ziemskiej, miażdżąc głowę węża z promieniami światła spływającymi z jej dłoni. Wtedy też przekazała Katarzynie polecenie wybicia medalika według wzoru, który widziała. Na jednej stronie widzimy Matkę Bożą z rozłożonymi ramionami, z których biją promienie światła, to łaski spływające na tych, którzy proszą ją z ufnością. U jej stóp wije się wąż, symbol zła i grzechu, którego głowę Maryja miażdży swoją dziewiczą stopą zgodnie z zapowiedzią z Księgi Rodzaju. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę. Na obrzeżach medalika zobaczymy napis: O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. To wezwanie do ufności i przypomnieniu o przywileju niepokalanego poczęcia. Rok 1830 widoczny na medaliku to pamiątka objawienia i początek nowego rozdziału w historii maryjnych objawień. Na odwrocie widzimy krzyż spleciony z literą M, pod którym umieszczone są dwa serca. Serce Pana Jezusa otoczone cierniem i przebite włócznią, z którego wypływa krew i woda. Oraz serce Matki Bożej przebite mieczem boleści zgodnie z proroctwem Symeona. A wokół nich 12 gwiazd, symbol Kościoła, apostołów i niewiasty z Apokalipsy. Niewiasta obleczona w słońce, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Podczas objawienia święta Katarzyna zapytała Matkę Bożą o znaczenie promieni wychodzących z jej dłoni. Taką odpowiedź usłyszała.
Te promienie są symbolem łask, które zlewam na osoby, które mnie o nie proszą, a te, których nie widzisz, to łaski, o które ludzie nie proszą. To zdanie jest jednym z najpiękniejszych i najbardziej poruszających w całych objawieniach z Paryża. Matka Boża pokazuje nam w nich coś bardzo prostego, ale zarazem głęboko prawdziwego. Bóg chce dawać łaski, ale czeka na nasze zaufanie i prośbę. W jej dłoniach znajdują się dary, których nie sposób policzyć, a jednak część z nich nie świeci, bo człowiek nie prosi. To przesłanie cudownego medalika, zaproszenie do wiary czynnej, ufnej i pokornej. Matka Boża nie zatrzymuje łask dla siebie. Ona chce je rozlewać, jeśli tylko jej na to pozwolimy. W styczniu 1832 roku, zaledwie 2 lata po objawieniach, arcybiskup Paryża wyraził zgodę na wybicie pierwszych 20 tysięcy egzemplarzy medalika. I wtedy wydarzyło się coś, co poruszyło całe miasto. Paryż nawiedziła epidemia cholery, która pochłonęła tysiące istnień. Siostry miłosierdzia zaczęły rozdawać pierwsze medaliki chorym i rodzinom zakażonych. W krótkim czasie pojawiły się pierwsze świadectwa. Ludzie odzyskiwali zdrowie, choroba nagle ustępowała, a ci, którzy nosili medalik, często pozostawali nietknięci przez zarazę. W ten sposób medalik, o który prosiła Matka Boża, zyskał miano cudownego. Nie z powodu piękna czy formy, ale przez niezliczone łaski i cuda, jakie zaczęły za jego sprawą się dokonywać. Do końca 1836 roku wybito ponad 15 milionów medalików, a w 1842 było już ich ponad 100 milionów. Rozchodziły się po całym świecie, dotykając ludzi różnych kultur, języków i kontynentów. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij teraz przycisk subskrybuj i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić inspirujących filmów, które pogłębią Twoją wiarę i przybliżą Ci Najświętsze Serce, Matkę Bożą i życie świętych, a także dadzą codzienną duchową motywację i siłę w wierze. Jednym z najbardziej znanych cudów cudownego medalika jest historia Alfonsa Ratisbonne, młodego, zamożnego Żyda z rodziny bankierskiej, człowieka światowego i sceptyka wobec chrześcijaństwa. W 1842 roku przyjechał do Rzymu, gdzie jego przyjaciel, gorliwy katolik, poprosił go, by założył cudowny medalik i odmawiał modlitwę pod swoją obronę.
Bardzo niechętny Alfons zgodził się tylko po to, by zakończyć dyskusję. Kilka dni później, 20 stycznia 1842 roku, wszedł do rzymskiego kościoła Sant'Andrea della Fratte. Nagle przy jednym z ołtarzy zobaczył niezwykłe światło i ujrzał Matkę Bożą taką, jak opisała ją święta Katarzyna Labouré, stojącą na kuli ziemskiej z promieniami światła bijącymi z jej dłoni. Upadłem na kolana i nie mogłem oderwać wzroku od niej. W jednej chwili zrozumiałem wszystko. Miłość, prawdę, miłosierdzie. Ona nic nie mówiła, ale wlała w moje serce wiarę. Po kilku dniach Ratisbonne przyjął chrzest, a jego nawrócenie stało się głośne w całej Europie. Papież Grzegorz XVI polecił przeprowadzić dochodzenie, które potwierdziło nadprzyrodzony charakter wydarzenia. Później Alfons wstąpił do zakonu i przez wiele lat głosił Ewangelię wśród Żydów, świadcząc o mocy cudownego medalika. Prawie 100 lat później święty Maksymilian Maria Kolbe uczynił cudowny medalik jednym z najważniejszych znaków rycerstwa Niepokalanej. Mówił: nie dajmy się oszukać szatanowi. Wąż jest symbolem zła moralnego, a na medaliku wąż leży pod stopami Niepokalanej. To znak zwycięstwa dobra nad złem. Kiedy grzesznik modli się słowami O Maryjo bez grzechu poczęta, ona rozlewa na niego promienie łask. Maksymilian Maria Kolbe rozdawał tysiące medalików, nazywając je kulą Maryi w walce duchowej, prostym, ale potężnym środkiem do pogłębiania wiary i szerzenia miłości do Boga i Jego Matki. Dziś cudowny medalik jest znany na całym świecie. Noszą go kapłani, zakonnicy, żołnierze i zupełnie zwyczajni wierni, tacy jak ty i ja. Ale to nie jest amulet czy talizman, to znak zaufania Niepokalanej, przypomnienie o jej obecności i pośrednictwie, które prowadzi do nawrócenia i życia w zgodzie z wolą Bożą. Moc cudownego medalika nie tkwi w metalu, ale w obietnicy Matki Bożej, że przez ten znak będzie rozdawać łaski tym, którzy z wiarą i ufnością proszą ją o pomoc. Święta Katarzyna mówiła, że Matka Boża płacze, gdy widzi promienie łask, które nie mogą spłynąć na ludzi, bo nikt o nie nie prosi. Niech więc ten mały znak Niepokalanej przypomina nam każdego dnia o zwycięstwie, o miłości Boga, ale też o trudzie duchowej walki i wysiłku, jaki każdy z nas musi włożyć, aby kroczyć drogą ku zbawieniu. Nigdy nie jesteśmy sami, lecz zawsze wspierani przez Matkę Bożą i łaskę opatrzności. Jeśli nosisz cudowny medalik, noś go z wiarą. Jeśli nie masz, proś Niepokalaną, abyś i ty mógł doświadczyć jej opieki. To nie jest tylko biżuteria, to duchowy pancerz, którego dziś każdy z nas bardzo potrzebuje.
Jeśli ten odcinek poruszył Twoje serce, zostaw komentarz, podziel się, jak cudowny medalik pomógł Tobie w walce duchowej, w Twoim wysiłku ku świętości i umacnianiu wiary. Udostępnij ten film znajomym, niech też poznają historię znaku, który zmienia życie. Zasubskrybuj kanał Apostolatu Najświętszego Serca, aby wspólnie odkrywać cuda Bożej miłości i tajemnice Maryi. Możesz także realnie zmienić swoje życie duchowe i wzrastać w świętości, dołączając do Rodziny Najświętszego Serca, programu miesięcznych darczyńców. Dzięki Twojemu wsparciu powstają kolejne odcinki na naszym kanale, a także możemy drukować i wysyłać bezpłatne wizerunki Najświętszego Serca Pana Jezusa i docierać do tych, którzy dziś najbardziej potrzebują Bożej łaski. Twój dar to nie tylko pomoc innym, to Twoja codzienna szansa, by wzrastać w wierze i włączyć się w duchową walkę o zbawienie dusz. Szczegóły znajdziesz na stronie naszego apostolatu. Link znajduje się na pasku oraz w opisie tego odcinka. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami.